Dzień dobry moi drodzy, witam Was z zimowego, choć ciepłego, ale za to bardzo mokrego lasu. Chciałbym Wam zaprezentować dzisiaj produkt, którego funkcjonalności ja od jakiegoś czasu przynajmniej w internecie szukałem, czy może nie tyle w internecie, co w ogóle w ofertach naszej branży outdoorowej. Narzędzie, które łączy cechy kuchenki na drewno, takiej przenośnej, z mobilnym paleniskiem, miejscem, w którym możemy palić bardziej otwarty ogień, coś na wzór ogniska, czy właściwie mówiąc wprost, możemy palić w tym ognisko. Jak widzicie, nie zabiera to dużo miejsca, jest kompaktowo spakowane, nie waży jakiś setek ton. I z tego, co ja do tej pory miałem okazję poużywać tego narzędzia, tego urządzenia, ma bardzo wiele przydatnych w naszym hobby zastosowań. Nie przedłużając, dzisiaj pokazać chciałbym Wam przenośne palenisko na ognisko. Rozpakuję je, rozłożę, zrobię parę przebitek, tak żebyście, zanim przejdę do omawiania tego produktu, żebyście wiedzieli, jak to wygląda i o czym chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć. No dobra, to tyle. Zaczynamy.
Przenośnym paleniskiem, które chciałem Wam dzisiaj zaprezentować, jest to produkt firmy Fire Maple. Jest to chiński produkt do nabycia na AliExpress, stamtąd też do mnie trafił. Dostajemy to urządzenie do palenia ogniska w takim pokrowcu wykonanym z kodury o wymiarach, jeśli dobrze pamiętam, 30-32 na 20 cm. Sam pokrowiec naprawdę budzi zaufanie, jest porządnie wykonany, dobrze uszyty, z takiej grubej kodury, która powinna ochronić nawet nie tyle tą kuchenkę, ale pozostałe elementy naszego ekwipunku w plecaku przed zabrudzeniem, zahaczeniem, pocięciem przez elementy blachy, która składa się na tą kuchenkę. No jak widzicie, jest to dość też płaski pakunek, więc bardzo łatwy do spakowania w plecaku, gdzieś tam powiedzmy w tej przegródce zaraz przy plecach, czy nawet jeśli tej przegródki nie ma, po prostu w tym miejscu blisko pleców łatwo to spakować. Sama kuchenka składa się z czterech elementów plus czwartego, który tworzy jakby ruszt. Jeszcze jakby zamykając temat opakowania, w środku mamy taką instrukcję obsługi, która pokazuje w sposób wyraźny, czytelny, w formie obrazkowej, jak tą kuchenkę złożyć. Powiem szczerze, że po tej recenzji ja to po prostu wytnę stąd, bo to bardziej mi teraz przeszkadza niż jest już jeszcze potrzebne. A kuchenka, jak to te kuchenki składane, składa się z zaledwie paru komponentów, które wkładamy jak puzzle, składamy jak puzzle ze sobą, czyli trzy główne elementy blaszane, które tworzą nam boki naszej kuchenki oraz taki mały element, który stanowi spód naszej kuchenki. Na tym będziemy zbierać żar i elementy naszego ogniska. Jak przy takich kuchenkach wymaga to troszkę dokładności przy składaniu, zwłaszcza po kilku użyciach, bo ta blaszka się troszkę wygięła. No ale jak widzicie, zajęło mi to może z minutkę. Do tego mamy jeszcze jeden element, który zakładamy Wykonany z takiego drutu, który zakładamy jakby na górę naszej kuchenki. I mamy w ten sposób miejsce, na którym możemy postawić kociołek, kubek, jakąś patelnię, chociaż pewnie patelnia wejdzie, jeśli jest odpowiedniej wielkości, oprze nam się na samych elementach ścian, ale jest to kompaktowe. Po złożeniu kuchenka ma wymiary 20, bok kuchenki trójkąt o wymiarach 25 na 25 na 25 i wysokości 14 cm. Waga całego zestawu łącznie z opakowaniem to jakieś 600 gram. Dużo, mało, nie wiem. Wydaje mi się, że jak na jej funkcjonalność i po to cel, w jakim bierzemy ją do lasu, nie jest to jakiś wielki, wielki kłopot, jeśli chodzi o jego wagę. Kuchenka wykonana jest z blachy nierdzewnej, jakiej stop i tak dalej, to Wam tego nie powiem. Na stronie producenta też tego nie znalazłem. Tak jak mówiłem, jest to produkt chiński, ale wykonany naprawdę bardzo solidnie. Powiem Wam szczerze, że nie ma się do czego tutaj doczepić. Blacha jest ładnie obrobiona, nie jest cięta jakoś na kamieniu czy na kolanie. Ładnie są wykończone te wszystkie boki, nie ma zadziorów. Także sama kuchenka jest bardzo ładnie wykonana. Do tego to opakowanie, o którym już mówiłem, też solidnie jest zrobione. Ja tą kuchenkę używałem już kilkukrotnie, kilka razy paliłem w niej ogniska. Oczywiście odbarwiła się od temperatury i troszkę odkształciła. W sensie te blachy już nie są tak idealnie proste, jak były, jak do mnie ta kuchenka dotarła. Ale nie jest to odkształcenie, które byłoby nietypowe dla tego rodzaju produktów. Większość kuchenek wykonanych z takich właśnie blaszek po prostu pod wpływem temperatury się troszkę odgina, ale nadal zarówno tą kuchenkę, jak większość tych, o których mówię, można bez problemu złożyć, wszystko trzyma się, jest stabilne, nie rozlatuje się. Także jak na razie kuchenka budzi naprawdę spore zaufanie. I się sprawdza, ale o tym, czy się sprawdza, to może za chwilkę Wam jeszcze powiem. Ja tą kuchenkę oczywiście dostałem na testy, co prawda musiałem troszkę tam za nią zapłacić, ale przyjechała, normalnie zamawiałem ją przez AliExpress, nie przez jakiegoś ich tam przedstawiciela marketingowego na Europę czy coś. Także normalnie kupiłem ją z rabatem poprzez stronę AliExpress i płynęła, leciała, czy tam w jakiś inny sposób wędrowała do mnie przez około 10 dni. Także wydaje mi się, że czas dostawy całkiem przyzwoity.
Kuchenka też nie jest jakoś ekstremalnie droga. Jest to bardzo fajna, budżetowa propozycja. Podobne rozwiązania od dawna mnie interesowały, bo zawsze chciałem poza kuchenkami na drewno, które po prostu uwielbiam, no chciałem mieć coś przypominającego bardziej palenisko, pozwalające palić w środku taki bardziej otwarty ogień, przypominający właśnie takie powiedzmy tradycyjne ognisko. Jak wiecie, korzystałem i nadal będę korzystał, bo jest to rozwiązanie bardzo kompaktowe i leciutkie z tego takiego sitka na pyzy, z którego robiłem niewielkich rozmiarów palenisko, ale w tej kuchence, w tym palenisku można palić znacznie większy ogień. Może spróbuję dzisiaj rozpalić coś tutaj, tak żeby Wam chociaż ujęcia z płomieniem w środku porobić. Także na biwaki takie jesienno-zimowe, w sensie jesień, wczesna zima, wczesna wiosna, kiedy te temperatury nie są jakoś ekstremalnie na minusie i nie potrzebujemy wielkiego ogniska, żeby się grzać. Bardzo fajny produkt. No ale dobra, o zastosowaniu za chwilę i o moich ocenach. Tak to wygląda. Może teraz spróbuję zebrać troszkę materiału po to, żeby rozpalić w niej wspomniany ogień. No i wtedy Wam troszkę jeszcze o moich wrażeniach z użytkowania tego produktu jak do tej pory opowiem.
Wszystko jest mokre, więc nie wiem co będzie z tym rozpalaniem. A też jakoś strasznie nie przykładałem do tego dzisiaj uwagi, no bo chciałem Wam tylko demonstracyjnie to zapalić. Generalnie palenisko jest bardzo przewiewne. Mamy duży otwór z przodu, gdzie możemy wkładać nasz materiał do palenia. Oprócz tego, przez to, że jest to produkt, który składamy ze sobą, no to także te wszystkiego rodzaju wycięcia, szpary i to wszystko powoduje, że dopływ powietrza jest naprawdę spory do środka. No i dzięki temu działa ono bardzo, bardzo wydajnie. Na dole jest oczywiście węższe to palenisko niż u góry, ale stabilnie stoi na gruncie. Także możemy spokojnie sobie to nawet na nie do końca płaskim terenie poukładać. Oczywiście jak przy kuchenkach na drewno, no musimy grunt przygotować tak, jakbyśmy przygotowywali pod ognisko, bo mamy tam tylko cienką blaszkę, na której cały żar będzie spoczywał i cała temperatura, a pod spodem niewielką przestrzeń z powietrzem, także nie będzie miało co izolować gruntu. Także musimy o tym pamiętać, żeby bezpiecznie taką kuchenkę, takie palenisko palić. Jeśli chodzi o wydajność tego urządzenia, to wydaje mi się, że na jedną osobę, na taki biwak, o którym już wcześniej wspominałem, czyli jesień, późna jesień, wczesna zima, wczesna wiosna, tak gdy mamy temperatury około 3-4 stopni na plusie, nie ma mrozu, to jak najbardziej przy tej kuchence możemy sobie cały wieczór siedzieć, grzać się przy tym, bo daje ona naprawdę dość dużo temperatury, jak na potrzeby jednej osoby. U góry mamy miejsca na tyle, żeby postawić sobie patelnię średnich rozmiarów, czy nawet dużą możemy. Dzięki temu trójnikowi, czy temu drutowi, który tworzy nam taki mini ruszt, dzięki temu możemy też postawić na tym kociołek sobie, czy jakiś garnuszek i w ten sposób przygotowywać bezpośrednio na ogniu za pomocą jakiegoś naczynia, ale równie dobrze możemy wykorzystać to palenisko jako typowe ognisko i coś sobie nad tym piec, wędzić czy tak dalej.
Zastosowań jest tyle, co naszych pomysłów. Wracając jeszcze do jakości, powiem szczerze, że im więcej mam produktów made in China, tym bardziej się przekonuję, że tak naprawdę nie ma się czego bać. Od 4 lat albo od 5 używam kuchenki na drewno chińskiego producenta, która jak dotarła do mnie nowa, to wyglądała znacznie gorzej jakościowo od tego produktu, który Wam dzisiaj prezentuję. Ale naprawdę, jeśli chodzi o funkcjonalność i wytrzymałość, 5 lat ją używam prawie na każdym biwaku takim z nocą, gdy używam kuchenki, a nie palę ogniska. I oprócz tego, że wygląda naprawdę kiepsko, to działa wyśmienicie. I zakładam, mam nadzieję, że z tym produktem będzie tak samo. Wspominałem też o jego cenie, tam dokładnie nie pamiętam, ile ona kosztowała, coś chyba około 150 zł. Są na rynku podobne produkty, ale powiedzmy bardziej renomowanych producentów, które kosztują znacznie, znacznie więcej, więc wydaje mi się, że jest to bardzo fajna propozycja dla osób, które szukają takich rozwiązań, a mają mniejszy nieco budżet. Teraz spróbuję to założyć. Ok. To nam dodatkowo jakby kuchenkę stabilizuje od góry, bo zakładamy ją na takie wypustki w tym elemencie, który tworzy ścianki. I ten róż nam jakby ją jeszcze dodatkowo spina, także jest ona dodatkowo ustabilizowana. Z doświadczeń, jakie mam z tą kuchenką, to tak. Przede wszystkim duża rzecz na plus to jest to, że jak już tu uzyskamy ogień, możemy wkładać większych rozmiarów kawałki drewna. Oczywiście takich kłód nie włożymy, ale już takie możemy wkładać. One się tutaj będą dość wydajnie palić, czyli nie musimy cały czas przy niej stać, jak przy tych malutkich takich kuchenkach na drewno składanych. I to jest o tyle wygodne, że możemy w tym czasie inne rzeczy robić, a tutaj sobie nasze ognisko po prostu w kontrolowanych warunkach płonie. I to, co jest też istotne, to po zakończeniu palenia ogniska ona dość też szybko stygnie. Myślę, że po około 5, maksymalnie 10 minutach możemy tą kuchenkę spokojnie włożyć do pokrowca i dalej do plecaka i iść dalej przed siebie. Czy to po jakimś postoju w terenie, czy po biwaku. A to jest wystarczający czas, żeby posprzątać po ognisku, ogarnąć trochę teren wokół, pozbyć się popiołu, zagarnąć z powrotem ściółkę, którą odgarnęliśmy, czyli wykonać czynności, które powinniśmy po sobie po prostu wykonać i w tym czasie ta kuchenka nam ostygnie. Idealnie to wszystko fajnie, fajnie się zgrywa. Dobra, słuchajcie, to tyle ode mnie. Chciałem Wam to pokazać, bo tak jak mówię na początku, szukałem takich rozwiązań. Te, które były dostępne, no były po prostu za drogie, a to wydaje mi się idealnie, idealnie się wpasowało w potrzeby i możliwości. Będę ją oczywiście używał i jeszcze nie raz ją zobaczycie na tym kanale, na materiałach, które dla Was będę przygotowywał. Link do tego produktu i do tego producenta, który w swojej ofercie ma znacznie więcej produktów takich outdoorowych. Mam jeszcze jeden zestaw od nich, ale to przedstawię go później, jak trochę częściej będę z niego znowu korzystał i będę mógł jakąś opinię sobie wypracuję i będę mógł się nią podzielić z Wami. Także warto sprawdzić. Wrzucę też link, nie wiem, producent chyba przewidział jakiś kod rabatowy też dla Was, czy tam jakiś upust. Jak to znajdę, no to oczywiście wszystko będzie w opisie filmu. No dobra, to tyle ode mnie na dzisiaj. Jak macie jakieś pytania, o czymś nie powiedziałem, a powinienem, albo coś Was zainteresowało, a ja o tym nie wspomniałem, to oczywiście piszcie w komentarzach. Bardzo chętnie odpowiem, bądź doszukam informacji i jeśli takie znajdę, to wtedy udzielę odpowiedzi. To tyle ode mnie. Trzymajcie się, ruszajcie w teren. Ku przygodzie.